A więc dzień dobry moi drodzy, zaczynamy dzisiaj kolejny dzień, quadowy dzień życia dealera. <laughs> I tak, yy, dzisiaj mam bardzo ważną rzecz do zrobienia. Otóż w końcu dotarła do mnie yy, myjka ciśnieniowa razem z zwijaczem ogrodowym, takim bębnowym. Zrobię sobie właśnie teraz unboxing i wam pokażę. O cie panie. Bo yy, generalnie jedyna rzecz, jaką, jakiej mi brakowało, no to myjka ciśnieniowa, bo nie ma jak myć quadów. Quady się kurzą, quady trzeba ładnie przygotowywać dla klientów. Patrzcie, jakie tu się rzeczy dzieją. Więc tak, postanowiłem sobie kupić... Oj, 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 postanowiłem sobie zainwestować w taki zestaw do mycia, czyli myjka ciśnieniowa firmy Kanwod i rzecz w sumie bardzo usprawniająca takie życie chyba, to bębnowy zwijacz węża, którego można zamontować przy ścianie, przy kranie i wąż będzie nam się zwijał, rozwijał, nie będzie porozpierdzielany na całym podwórku i tak dalej. Później sobie to, yy, może się to uda stestować. Natomiast tak, yy, w chwili obecnej sto sześćdziesiąt barów. Ocie panie, to będzie darło dziury. Model dwieście sześćdziesiąt, czyli to jest topowy model. Po, po angielsku Kenwood, po polsku Kanwod. <laughs> Nie, po polsku to będzie ten Kanwod. Dobra, rozpakowujmy. Zobaczmy, co tu się dzieje. Zakupiony tutaj na Allegro, Allegrini. K T dwa. O właśnie, a tak a propos to całą zimę grzałem sobie y, piecykiem na butle. Też kupiony właśnie z tej, z tej firmy. I powiem tak, że dawał radę. No tutaj robimy y, przeglądy. Klient, który kupił quada dosłownie tydzień temu, przyjechał dzisiaj na przegląd, bo już sobie zrobił prawie sto kilometrów. Także będziemy wymieniać oleje. No i ogólnie sprawdzać, czy wszystko dobrze bangla. pięćset dwadzieścia czarna. A ja wracam do unboxingu. Najpierw pokażę wam ten zwijacz ogrodowy, bo w sumie myjki ciśnieniowe już widziałem w swoim życiu, <laughs> ale zwijacza ogrodowego jeszcze nie widziałem.
Pokażę wam wszystkie elementy. Tu jest do przykręcenia. No i git. Nie jest to specjalnie skomplikowane. Ładne to, takie, takie zielone, niesmutne. W zestawie mamy uchwyt montażowy do ściany, z tego co widzę. No i śruby. Śrubki się tutaj troszkę rozwaliły. Spoko, że jest wszystko. To sobie wrzucimy tu. To sobie damy tutaj. No, <laughs> haha. To podpinamy sobie do e, źródła wody. Cyk. To sobie montujemy do ściany. A to, moi drodzy, ciągniemy. No i to jest spoko. Stryk i się nam zwija. <laughs> Potrzymaj to, żebym mógł pociągnąć węża, wiesz, bo tak się będzie ruszać. A wiesz, i to jest też tak, że on, To, tam to jest stałe.
To jest stałe, tak?
To jest też tak, że widzisz, to się nawija równo, bo tam chodzi taka ta prowadnica. O i tak, no poczekaj. Chodzi, widzisz? Patrz. Ojcegi blokuje, a jak chcemy cyk puścić, to zwijamy. No, spoko, że jest ta prowadnica, bo widzisz, jakby nie było prowadnicy, to by się to, wiesz, zaplątało moment.
Zapchało.
Fajne, trzydzieści metrów długości. No. <laughs> Haha. Ładne to. Wkleję wam linki do tych, do tych, yy, do tych rzeczy pod filmem. Poczytacie sobie tam więcej. I w ogóle, bo ja nie jestem specem od takich rzeczy, natomiast no, kurczę. Nie no, to, to mi się mega podoba. Tutaj daję, daję okejkę, zdecydowanie. Spoko rzecz. Zadowolonym. Tylko tutaj na przykład jak ten filtr będziesz wymieniał, nie? To szmata to za mało trochę, bo dużo, no dużo, ale to dużo, dużo ci zleci. Fajnie jakby taki, to można też odkręcić, bo to jest proste do odkręcenia. I jakiś pojemniczek taki niski, żeby on se tu zleciał, bo, bo szmata to jednak, bo tu z dwieście mililitrów będzie tego oleju, wiesz?
Wiem.
Zawsze tyle wypływa. Dobra, wracamy do, do unboxingu. Mnie zawsze przeraża na przykład ilość elementów w takich rzeczach. Yy, ale zobaczymy sobie, czy one są, czy to jest wszystko jakoś tak intuicyjnie w miarę rozwiązane. O, tu jest, od razu w zestawie mamy... Ło, prawie przeciąłem pudełko. Yy, pianę jakąś. Pianę jakąś, proszę Państwa, tą yy, aktywną. Sposób użycia może być użyty. Tico jest sztosem, naprawdę. Tygrys jest dwadzieścia tysięcy przebiegu ma tylko. <laughs> Naprawdę. Yy, dobra, działamy. Pianownica w zestawie.
Pianownica się mega przyda, bo nawet jak yy, zawsze na myjni gdzieś tam quady myłem, to jednak piana, piana bardzo dobrze myje quada zawsze. Moment to wszystko spływa i jest dużo łatwiej niż tym proszkiem takim. O cie panie. Jest tak, lanca główna do pistoletu. Tu mamy jeszcze jakieś elementy, filtr, filtr wody. Zaraz to obczaimy wszystko. O, i oto wchodzi ona. Cała ubrana na pomarańczowo. Ma niewątpliwie kilka plusów, yy, o których doczytałem, czyli tak, pojemnik na, na chemię. To jest bardzo fajna rzecz. Dodatkowo jest to regulowane jeszcze. Yy, czyli re-, regulujemy sobie ilość chemii, która będzie podawana do węża. I tak, gdzie jest El Pistolero? Szczotka głównie do mycia felg się przyda. I tu jest El Pistolero, czyli jeden z ważniejszych elementów zestawu. Instrukcja obsługi, której oczywiście Polacy nie czytają, bo po co? <laughs> Ale to już tak jest. Posprzątamy sobie troszkę i pokażę wam, jak wygląda całość, jak wygląda cały zestaw zaraz po wyjęciu z pudełka. Generalnie poszło to w miarę szybko i sprawnie. A więc tak, teraz pokażę wam wszystkie elementy, które dostajemy razem z myjką. Więc tak, podstawowa rzecz i najważniejsza, czyli sama myjka ciśnieniowa z założonym wężem. Dodatkowo yy, mamy pianownicę w zestawie, litr piany aktywnej do mycia samochodu, tudzież kładziorów. Mamy pistolet, mamy lancę, główną lancę do pistoletu i mamy szczotkę, szczotkę do myju myju. Mamy filtr wody i tu jakieś, yy, jakieś dwie zaślepki, zaraz wam pokażę do czego, jak sobie to ogarnę. Pierwsze co to zamontujemy sobie przy okazji filtr wody, który yy, idzie tutaj, bo tutaj doprowadzamy yy, wodę do myjki ciśnieniowej. Na razie zrobię to ręcznie, powinno w sumie wystarczyć. O, jak, jak ktoś ma pomarańczowe C F Moto sześćset, to i polecam, bo, bo kolor jest taki sam. <laughs> Teraz tak, pistolet i montaż głównej lancy odbywa się dość prosto, bo tylko wsadzamy, dociskamy to, ma nam wejść i przekręcamy. I mamy, mamy zamocowane. O, i tutaj mamy regulację.
Regulację strumienia. Szeroki, wąski i chyba ten, i chyba podawanie detergentu z zbiornika, który jest zamocowany z tyłu. Na razie zamontujemy sobie ten, zamontujemy sobie pistolet. To też jest bardzo w sumie proste. Nie ma tu nic skomplikowanego. Na razie też to dokręcimy ręcznie, a później jeśli będziemy mieli jakiś tam wyciek czy coś, to ewentualnie sobie dociągnę to kluczem, ale ocie panie. To powinno być dobrze. Dobrze to zaskoczyło. A jak się to zakłada, proszę ja ciebie? Także jeszcze raz, żeby wsadzić lancę, tutaj trafiamy sobie takimi ząbkami, dociskamy, przekręcamy i mamy. Jeśli chcemy ją wyciągnąć, dociskamy do tyłu. O, tak sobie to wykminiłem na chwilę obecną. Z pianownicą robimy tak samo, czyli wsadzamy, dociskamy i przekręcamy, tak? Czy nie, Kamil? Czy zepsułeś? Nie, no dobrze jest. Tak, i mamy pianownicę. I sobie pianujemy. <laughs> Ale będę zaraz pianował. Nie mówcie nikomu, ale zaraz jak ja to dopadnę, to przecież ja to zepsuję zaraz. <laughs> Dobra, mamy szczotkę do felg, którą sobie możemy jakiś tam grubszy brud, znaczy no do felg, no do lakieru raczej chyba nie, bo to jest taka szczotka twarda. Pstryk i sobie myjemy elegancko. A to już wiem, co jest. Ten, ten kawałek plastiku to jest ten, a, o tutaj, na tak zwane trzymadełko na El Pistolero. Jeszcze zobaczymy, jak to się wkłada. O, myślę, że się wkłada tak. Spoko, i mamy wtedy cały kompatybilny przyrząd. A ten drugi element plastikowy, o którym wam przedtem mówiłem, służy do montażu tutaj. Jeśli jego sobie zamontujemy, to gdy będziemy mieli zamontowany e, główną lancę ciśnieniową, to wtedy e, montujemy sobie to o tak. O. I tak ładnie to wygląda. Także moi drodzy, tak prezentuje się zestaw do mycia kładziorów. Taki ładny, pomarańczowy. Dobra, spróbujemy to zaraz podłączyć i zobaczymy, jak to, e, jak to działa. Ciśnienie robocze on ma sto sześćdziesiąt barów, także to jest mega dużo. I aluminiowa pompa. Tu wlejemy zaraz jakiejś chemii i będziemy działać. Dobra, pospinałem sobie ten sprzęt, podłączyłem. Zajęło nam to pięć minut dosłownie, ale to wam jeszcze pokażę w kolejnym odcinku, jak to wszystko <clears throat> ogarnąć, żeby było dobrze. Jest wszystko podłączone, wszystko chodzi. Muszę sobie zrobić pierwsze mycie. Pierwsze mycie nową myjką. <laughs> Ocie panie, w końcu.
Przeglądy, przeglądy. Dobra, moi drodzy, ja sobie go opłukam teraz samą wodą. Yy, namoczę sobie go i zaraz sobie dam pianę aktywną. Chwilę poczekamy, spłukamy i zobaczymy, co to robi. Dobra, quad troszkę opłukany, teraz sobie zobaczymy, jak działa ta pianownica. Jak to się robi. Ocie panie, tu jest regulacja jeszcze yy, podawania tej piany. W sensie ilość, damy sobie tak na połowę i zobaczymy. Ho, ho, śnieg. No i zajebiście. No i teraz leci piana. No to jest kwestia, kwestia regulacji właśnie. Kwestia regulacji pianownicy. O, teraz jest ta piana lepsza. Dobra, teraz sobie chwilkę poczekamy, żeby to zadziałało. Tutaj w tej lancy mamy trzy ustawienia. Ustawienie na wodę z detergentem, który mamy wlany do, z tyłu do pojemnika na chemię. Mamy strumień wąski, czyli mega, mega wysokie ciśnienie. No i mamy strumień szeroki. A więc zaczynamy płukanie. Zobaczymy, na ile nam to umyje kładziora. Dobra, moi drodzy, a więc kładzior jest umyty. Jak widać, myjka daje spoko ciśnienie, ale to jeszcze sobie będę testował i za jakiś czas nagram wam, jak to wszystko jest podłączone, czym myję quady, jak się sprawuje myjka. Ładna, pomarańczowa. Dobra, moi drodzy, ja wam nie przedłużam. Umyłem sobie kładziorka, za niedługo otwieramy myjnię quadową. <laughs> Nie, żartuję, ale yy, czekamy jeszcze na quady, bo dzisiaj ma przyjść jakaś dostawa. Robimy przeglądy. O i tak mija, także trzymajcie się i będziemy sobie testować myjkę piękną.